Siemaneczko mordeczki, z tej strony Gie_AndYT. Witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta Singleplayer na moim kanale. Tak mordeczki, postanowiłem, że nagram tego Minecrafta, gdyż to może być fajna seria. I na pewno się będziecie pytać, gdzie seria z Przylisem z latających wysp. Będzie ona reaktywowana po długim czasie. Jeszcze do końca nie wiem kiedy, ale będzie na pewno reaktywowana, gdyż mamy pełno wolnego, koronawirus, it's corona time i te sprawy, nie? Oczywiście nie, żebym się naśmiewał z tego koronawirusa, bo jest to dosyć poważna sprawa. Dlatego też was zachęcam, żebyście pozostali w domach, nigdzie nie wychodzili. Siedźcie na dupie i dbajcie o swoją rodzinę, tam rodziców. Gołąb mi na balkonie usiadł, cześć gołąb. Naprawdę mi usiadł. No, także, no. No co, zaczynamy. Jak widzicie, mamy świnki. Mamy świnki. Ja mam skina fajnego, dwie świnki, cześć. Co tam słychać u was? Ale macie fajnego zeza. Oczywiście w ekwipunku jeszcze nic nie mam. No, także zaczynamy. Tam widzę dosyć spory kanion. Znaczy nie kanion, tylko no, nie wiem jak to nazwać. Biom zimowy. Także no pierwsze co lol. Pierwsze co będzie, no to chyba wykopanie podstawowych surowców, takie jak drewno, na przykład takie jak cobblestone, żeby zrobić kilof. Wy dobrze wiecie o tym, bo połowa z was na pewno gra w Minecrafta. I nie mówcie, że nie, bo wiem, że gracie. <laughs> No, także powiem wam, że fajne jest w tych wersjach nowszych to, że na przykład jak już zbijemy całe to drewno i w ogóle, to z gałęzi wypadają patyki i różne takie rzeczy. No. Także to jest dosyć nawet fajne. No i co wam mogę powiedzieć? Oczywiście was przepraszam, że nie było tak długo żadnego odcinka na kanale, gdyż no teraz nie mam czasu. Jezus Maria, co to było? Co to było? Ja mam słuchawki ze stereo i to słyszałem, że to będzie gdzieś... Lawy słyszę. I nie powiecie mi, że mam o mamę, bo ją słyszę. No, także no grubo. Na początku. <laughs> Oczywiście, jak teraz sobie tak kopię drewno, to zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, dodania lajka pod filmem, żeby film miał większy zasięg.
Oczywiście zapraszam do wbicia na poprzednie filmy. Na przykład ostatnio wrzuciłem film z CS-a, jak Ace'a zrobiłem. Z Auga. No, także działo się. Filmiki będą coraz lepsze na kanale. Montaż i te sprawy, nie? O tym właśnie mówiłem. Z tego czegoś wypadło to. Jakim cudem? Nie wiadomo. Ale o czym to ja mówiłem? Aha, że no będą miniaturki. O ile się... Muszę się najpierw nauczyć robić. Bo awatary na kanał już się tak można powiedzieć, że nauczyłem zrobić. Ten co mam teraz to ja zrobiłem. No także jeszcze miniaturki się nauczyć robić, no i już powoli z tymi stopniami można iść w górę wyżej, montaż i w ogóle te sprawy, nie? No. Także no, przyznam się, jeszcze oglądam poradniki, no ale każdy na pewno jak zaczynał z czymś, to musiał poradnik oglądać. Ja na przykład na początku jak zacząłem montować, to nawet z tych, no jak to się nazywa, nawet z tych filmików, które były, jak zacząć montować i w ogóle, to nie rozumiałem. I sam któregoś dnia doszłem do wniosku, że się nauczę i tak patrzałem, patrzałem, jak to zmontować, spróbować. No i się udało. No, jak już wiedziałem, co robić, gdzie co dodawać, no to postanowiłem, że wykupię sobie pełną wersję programu. Na pewno się zapytacie, jakim programem montuję. Wondershare Filmora 9. Spoko program, łatwy do obsługi. To nie takie coś jak ten, no, Premiere Pro, Adobe Premiere Pro. To nie jest takie ten. No na pewno ten Adobe Premiere Pro byłby bardziej skomplikowany do obsługi w ogóle. Ale to może kiedyś. Może kiedyś go będę miał, zobaczymy. Na razie tą Filmorą montuję. No a te rzeczy, miniaturki w ogóle, no to w Photoshopie robię, bo mam. Na biednego nie trafiło. <laughs> O, teraz widać. Czekajcie. Rendering szybko dam na 18. Już widać. Już widać. Dobra, zmniejszymy. Zabijemy sobie świnkę. No już jest noc. Nie jest ona jakaś Dobra, już jestem. Małe cięcie musiało być, bo chciałem zrobić takie coś, żeby się szybciej renderowało. Teraz jak widzicie tu, no i to już jest tam, nie? No, także szybkie renderowanie włączone. Nie ma lagów, widzę. Także dobrze. No. No jak mówiłem, że tam na biednego nie trafiło, oczywiście żartowałem, mordeczki. Wiecie, nic nie mam do biednych ani nic. Także nie wyzywajcie mnie w komentarzach. No, także... No. No tyle w temacie, no. Jak widzicie, skopałem sobie trochę tego drewna. Mamy tego już dwa staki, zaraz będą. I jeszcze tu widzicie, można sobie pozbierać te sadzonki, patyki. Można jeszcze świnki pozabijać. No. O, jeszcze krówki. No, mamy pełno jedzenia. Oczywiście raczej w tym odcinku się zajmiemy bardziej zbieraniem surowców. Ponieważ, no będziemy zbierać surowce na domek, nie? Kurde, dostała hita, ale ucieka. Gdzie uciekasz? O, owieczka. Dobra, weźmiemy sobie craftinga, żeby nam to owieczka nie uciekła. Jest tylko jedna owieczka, serio? Dobra, tu było. Wow, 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 wow. Spadaj na drzewo. Ogórku zielony. O, mamy jajko. Cześć owieczka, giniesz. Cześć kurczak. Dobra, to no gdzieś tutaj na pewno. Tam może gdzieś zrobimy. Dobra, pobawimy się trochę w Assassina. Ała, o ty chamie. Wow, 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 wow. Czekajcie, przez chwilę będzie ciemność. Kurde, co by tu zrobić teraz? Dobra, mordeczki. Ja zrobię cięcie i widzimy się, jak będzie jaśniej. Dobra, mordeczki. Już jestem. Powiem wam, że wykopałem trochę drewna. W sumie co ja chcę z tym robić? Aha, dobra. To połowę zostawimy, żeby mi się mięsko przepaliło. A z tej połowy sobie zrobię pochodnie.
O. One są tutaj nade mną. Za ten czas sobie trochę tego kobla pokopię, jeśli jest taka okazja. No. Nie byłem na kreatywie, żeby co. Bo na pewno myślicie, że byłem na kreatywie. Otóż akurat jak się wkopałem tutaj głębiej, to znalazłem węgiel. No, wykorzystamy sobie ten kilof, poczekamy, aż będzie jaśniej. Pójdziemy sobie zbierać inne surowce. Możecie na przykład w komentarzach napisać, z czego zrobić domek. Aha, a tutaj wam wrzucę filmik z momentu, w którym zrobiłem swój domek. To jest mój projekt, nie wziąłem go z YouTube'a ani nic. Także oglądajcie.
Sunlight is not enough. We could burn like a flame through the atmosphere. Yeah. Starlight, it's calling us. Leave the ghosts of our past in the stratosphere. Oh yeah, yeah.
No, dobra mordeczki. Możecie ocenić w komentarzach, jak wam się domek podobał. A ja za ten czas, jak wy sobie oglądaliście, to ja skopałem sobie dużo kobla. Mamy prawie 3 staki. Jeszcze tutaj dokopię. Dobra. Teraz trzeba jakoś wyjść. Musimy sobie to odkopać. No powiem wam, że długo dosyć ten domek budowałem. A jest on na serwerze moim, z Aternosa. Gdyż gram sobie z moim kuzynem, bo mi się nudzi. No i postanowiłem, że sobie pogramy, nie? No i on sobie zbudował ten fajny statek, który tam widzieliście. A ja sobie zbudowałem ten domek. On był w takiej w ziemi. Gdzieś jak właśnie... No nie widać tego, muszę wejść tutaj wyżej, żebyście widzieli. Coś podobne, tylko że bardzo małe. O, coś podobne do tamtego. Do tego, co tutaj jest. No ja tam sobie to wszystko powiększałem i w ogóle. No. Także no, nie jest on z żadnego filmiku. Tylko jest to mój. Na spontanie budowany. Nie wiedziałem, że mi... No według mnie fajny. No, także... Ja się cieszę, że taki domek zbudowałem. Kurde. Dobra, to i tak musi zostać tutaj. <coughs> No, także sobie pójdziemy. Wow, ty chamie. Co ty mnie gonisz, gościu? Ty! Jak on mnie walnął będąc... Pa, on ma wallhacka, ej. On się patrzy w bok, a mnie prawie zabił. Ej, no widzieliście to. Ja wam to puszczę teraz w slow motion, macie. Ty! No, powiem wam, że nawet nieźle. Chłop mnie, kurde, chciał... On miał ewidentnego wallhacka, nie? Wallhacka, czy tam aimbota, czy tam speedhacka, czy tam bunny hopa. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ale nie, no to było dziwne. Chłop się patrzył do przodu, a kurde we mnie strzelił, nie? No, także grubo, grubo. O.
Musimy tam iść, moi drodzy. Musimy tam iść. Także ja wam tu przyspieszę te... O, lo, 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 lo. Najpierw to jedziemy po owieczkę. Czekajcie, ja sobie...
Will I become what I became again? Will I become what
Zanarnie. Konie zostawię. Dobra, także mordeczki, widzimy się. Ja wam to przyspieszę tempo. Dam tu muzyczkę z Benny Hilla chyba. No, także zobaczcie, że ile tam będę. Dobra, mordeczki, ja już tu weszłem, ale jestem bardzo zawiedziony. Znaczy tym, że mam kolegę do końca serii, to jestem zadowolony, nie? Dobrze, że miałem kości. Nazwiemy go Antek. O, Antek. Siema Antek, co tam Antek słychać? Ale jestem zawiedziony tym, bo tutaj nic nie ma. Kurde. Niby tu byłoby dobre... Nie, no dobre miejsce by tu nie było. Kurde, trochę szkoda, bo myślałem, że będzie fajne do... No tutaj też nic nie ma, ale jest węgiel, także sobie ten... O, dobra. Dobra, zapowiada się fajnie. Kolejny, co ma wallhacka. Co, ten ma spich... Pa, widzicie go? O, Antek go zabije. <gasps> O, przepraszam, Ancio. O kurde. Czemu oni lewitowali? O, ale mnie tu skubany chciał wziąć. To była pułapka. Ja wiem, że to jest pułapka. Tu zaraz creeper będzie. Wiecie, i w ogóle, nie? <laughs> Powiem wam, że dziwny jest ten odcinek. No, także... Ten miał ewidentnego speedhacka. Widzieliście, jak on, kurde, jak on po jakichś sterydach chyba. Jak zapieprzał. On miał ewidentnego speedhacka. Ja wiedziałem, że Minecraft to dziwna gra. Ale nie wiedziałem, że jest bardzo podobna do CS-a. Oczywiście dzisiaj jest chyba wtorek, z tego co wiem. Dzisiaj jest środa, także jak będzie mi się chciało zmontować odcinek, to może dzisiaj tu wrzucę. Dobra, mordeczki. Ja się z wami żegnam, z Antkiem. Oczywiście dzięki za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, jeżeli on wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę, suba na moim kanale. No i co? Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Siema!